Cześć, nazywam się Wojtek Mroczkowski i chciałbym Cię zaprosić na webinar pod tytułem Minimum pięć procent depozytu miesięcznie. Wyobraź sobie, że każdego miesiąca zarabiasz od pięciu do nawet kilkudziesięciu procent miesięcznie. Twój depozyt zwiększa się wykładniczo, przez co z każdym miesiącem zarabiasz coraz więcej. Jednak najlepsze jest to, że wszystko dzieje się w pełni automatycznie na Twoim koncie brokerskim Forex. Udowodnię Ci, że to jest możliwe, jednak żeby to osiągnąć, musisz się przygotować. Kiedy ja startowałem na zulutrade, to straciłem cztery depozyty na kwotę ponad tysiąc euro, zanim zrozumiałem, że nie powinienem sugerować się rankingiem dostawców zulutrade. Byłem sfrustrowany, zniechęcony i zdesperowany, ale wizja automatycznie wykonywanych transakcji na moim koncie, które przynoszą mi nieograniczone zyski, nie dawała mi spokoju. Odnalazłem ludzi, którzy rzeczywiście zarabiają na dostawcach sygnału Forex i zmusiłem ich, żeby powiedzieli mi, jak to robią. Zebrałem wszystkie informacje, metody, techniki i strategie i zacząłem testować. To był długi proces, w efekcie którego założyłem kilkadziesiąt kont demo i eksperymentowałem. Część wyników publikowałem na moim blogu autoforex kropka p l i ciągle szukałem osób, które dążą do tego samego co ja. Z tymi osobami zawiązaliśmy współpracę, która przyniosła wiele dobrego każdemu. Ja zdobyłem wiedzę, niezbędne doświadczenie oraz środki, żeby inwestować na dużą skalę. Moi partnerzy korzystają z tego doświadczenia i budują własne portfolia dostawców sygnału, które osiągają ponadprzeciętne rezultaty. Otwarcie publikuję transakcje z jednego z moich kont live na Twitterze. Mój profil to autoforex kropka p l. To, co widzisz na ekranie, to zrzut, e, z jednego z moich kont live. To jest konto publiczne o minimalnym depozycie dwieście pięćdziesiąt euro. Poprzedni zrzut był z publicznego konta live, do którego ustawienia są ogólnodostępne dla każdego, kto posiada konto w serwisie polska zulutrade kropka com. Posiadam kilka kont live. Moje publiczne konto przedstawia tylko jedną z moich strategii. Nie mówię tego po to, żeby się chwalić. Chcę zwrócić Twoją uwagę na fakt, że przy dobrej strategii i racjonalnym podejściu do depozytu każdy może osiągać podobne rezultaty. Jeżeli ostatni zrzut Cię nie przekonuje, to zajrzyj na moje konto na Twitterze. Zamieszczam tam transakcje prosto z wyciągu mojego brokera A A F X. Jeżeli jesteś na tyle otwarty, żeby dać sobie szansę i spróbować chociaż z kontem demo, to zostaw swoje imię i adres e-mail na tej stronie webinar autoforex kropka p l. Otrzymasz ode mnie ekskluzywne zaproszenie na webinar, w którym pokażę Ci krok po kroku, jak skonfigurować konto zulutrade tak, aby przynosiło Ci minimum pięć procent depozytu każdego miesiąca. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam serdecznie, Wojtek Mroczkowski.